Typie, wróciłeś!
No, wróciłem, ale co tu tak czerwono?
Ach, szkoda gadać. Był tu taki jeden typ.
Sponsorem naszego kanału jest...
Fortuna, bogini Fortuna.
Dzisiaj typy w standardowym składzie, w standardowej również formule? Nie do końca, bo będziemy mieli jeden szalony twist w naszym odcinku.
Si, niecodzienny odcinek.
Tak, skoro typy, to oczywiście odcinek powstający we współpracy z Fortuną i z tej okazji przypominamy Wam, drodzy widzowie, o tym, że jest to zabawa dla osób pełnoletnich i świadomych ryzyka, to co my dzisiaj będziemy robić. Prosimy również o łapkę w górę, żeby dotrzeć do jak największej liczby odbiorców z tym filmem, no i zapraszamy do sekcji komentarzy, żeby podzielić się swoimi wrażeniami na temat naszych kuponów oraz tych twistów, które będą w dzisiejszym odcinku miały miejsce.
Tak. Przypominamy także, że uwaga, dzisiaj do zgarnięcia w ramach kuponu betbuilderowego Sniper, a przez weekend 30 za 30.
Tak. Jeżeli chodzi o snajpera, to mówimy o kuponie albo solo, albo AKO z minimalnym kursem całkowitym na poziomie 5 z oferty Parimatch. Więcej szczegółów oczywiście znajdziecie na stronie efortuna.pl. A skoro 30 za 30, mój drogi Krzywy, i skoro planowany przez nas twist w dzisiejszej dalszej części odcinka ma się pojawić, to dzisiaj sobie zagramy te standardowe kupony właśnie za 30.
Tak.
Dotyczą one zdarzeń, które będzie można typować zarówno jutro, jak i pewnie w niedzielę, więc 30 za 30 jest promocją rozpoczynającą się w sobotę, a zatem wy będziecie mogli na przykład jutro rano, jeżeli będziecie oczywiście mieli na to ochotę, jeżeli jesteście pełnoletni, zainspirować się naszymi typami.
Si. Tak. Ale pamiętajcie, że to nie są żadne pewniaczki.
To nie są absolutnie żadne pewniaczki. No dobra, Krzywy, to lecimy do twojego kuponu, jak to standardowo bywa.
Tak jest, ale ja szaleję.
Od czego zaczynamy? Szalejesz.
Mam bardzo niebezpieczny typ, ale może on na sam koniec. Zacznijmy od Włoch.
Dobrze. Włochy, no to lecimy do Włoch.
Tam starcie, mecz o mistrzostwo, odnośnie którego my się typem już podzieliliśmy chyba w ostatniej pogadance.
Jeden Włochy. Podczas pogadanki mówiliśmy o tym meczu na pewno, dokładnie.
Napoli kontra Inter. I według mnie będzie...
<laughs> Ty czemu taką przerażoną minę zrobiłeś?
Nie, ty na mnie tak popatrzyłeś jakoś tak dziwnie.
<laughs> Nie, normalnie się na ciebie popatrzyłem.
<laughs> Napoli kontra Inter.
<laughs> Chłop zrobił minę, jakby zobaczył nie wiadomo co, nie wiem jaką masz fobię, arachnofobię, cokolwiek innego, ale wyglądałeś na tak spanikowanego przez chwilę, że warto tu zrobić taki zoom na twoje oczy, takie.
Nie mam. Ale powiem szczerze, żab się trochę boję.
A tam jest taka jedna, u góry wisi, ta czapka, którą kiedyś wykorzystaliśmy w procesie tak, nagrywania
Takiej się nie boję akurat.
<laughs> Takiej się nie boisz. Dobra, słuchaj, schodzimy na ziemię, a konkretnie na Półwysep Apeniński.
Ten mecz Napoli Inter poniżej 3.
Tak. No klasyk, czyli poniżej liczby goli jakiejś tam. Wybrałeś 3.
1,35 to nie jest jakoś bardzo wysoko.
Nie jest to wysoki kurs. Nie jest to wysoki kurs, ale ja zakładam, że to będzie mecz do pierwszego gola.
Tak, taka jest wielka szansa.
Tak mówiliśmy podczas ostatniej pogadanki.
Ewentualnie może jakieś 2-1 dla którejś z dwóch stron, ale o to będzie ciężko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dalej lecąc, lecimy do Pucharu Anglii.
Dobra. FA Cup.
I tam mam dwa typy.
Dawaj.
Puchar Anglii pisze swoją własną historię wraz z rozgrywaniem każdego sezonu. Tam są piękne historie nieraz. Bo powiedzmy sobie to szczerze.
Prawda.
Manchester United gra z Fulham. I tego meczu, broń Boże, nie biorę na swój kupon.
<laughs>
<clears throat> Dwa razy z fartem udało się pokonać londyńską drużynę. Czy się uda trzeci raz? Nie wiem.
Mhm.
Zobaczymy. Newcastle Brighton. I tutaj uważam, że obie strzelą bramkę.
Myślałem, że pójdziesz w awans, bo ja myślałem nad awansem. To są nawet ciekawe kursy, zarówno na Newcastle, jak i na Brighton w kontekście awansu, ale dobra. Obie drużyny strzelą gola. BTTS 1,43. No tak oszczędnie bym powiedział.
A jest tak oszczędnie, a jest prawdopodobieństwo dość wysokie. Jedna i druga drużyna miała szalone mecze z Nottingham Forest.
Zależy, jaki skład będzie miał jeden i drugi zespół na to spotkanie, bo pamiętajmy, że FA Cup też się na pewnym etapie sezonu rządzi swoimi prawami.
Tak, tak. Ale Newcastle ma za chwilę pojedynek z Liverpoolem.
Carabao, tak, bardzo istotny.
Brighton na wyjeździe.
Dobra, forma ostatnio.
Domyślnie według mnie chyba jednak rezerwowym Newcastle bardziej.
Mhm, mhm.
Powinny się tutaj bramki sypać. Obie drużyny potrafią to robić. Obie drużyny potrafią się wyłączyć z tyłu. No Newcastle z Nottingham pokazało to idealnie ostatnio. Zobaczymy. Taki dość szalony może typ, ale jednak racjonalny.
Mhm. Mhm.
City z Plymouth.
Ostatni mecz.
I to jest najbardziej szalony typ.
Idziesz, że Plymouth wyeliminuje City.
Ja uważam, że City... Znaczy inaczej, City z jednej strony powinno podejść do tego meczu na luzie, przyrotować, powinien oszczędzać swoich zawodników, Pep Guardiola, jakichś Jamesów McAtee i tym podobnych tam ogrywać, ale z drugiej strony tak sobie myślę, mistrzostwo odpada.
Tak. Mhm.
Liga Mistrzów już skreślona, Carabao Cup też.
Mhm.
To jest jedyne trofeum, które City gra, więc teoretycznie może tutaj wyjść bardziej serio.
Mhm, mhm.
Ale no zobaczymy.
Mhm.
Plymouth z kolei mam wrażenie, że oczywiście teraz troszeczkę siadła ta taka forma po tym zatrudnieniu nowego szkoleniowca, po zwolnieniu Rooneya. Już nie jest tak przepięknie, to nie jest tak wygrywanie co mecz, ale oni mogą się poczuć naprawdę Zbyt pewnie może nawet w starciu z City, ale o tą jedną bramkę według mnie mogą powalczyć.
Mhm. Mhm. Mhm.
W związku z tym z mojej strony BTTS.
PTTS, ciekawe, ciekawe. Też się nad tym zastanawiałem, ale w innej kategorii. Natomiast 2,32 intrygujące to ci podbija ostatecznie do 4,48 kupon całkowity.
Tak.
Więc nie jest tak źle. Podbiłeś sobie rzeczywiście.
Tymek Puchacz może nam tutaj coś zadziała.
Tak, na Mohameda Salaha nie miał okazji zagrać, może teraz mu życie odda i będzie miał jakiegoś godnego rywala w meczu z Manchesterem City.
Może nawet asystę dołoży.
Może. Dobra, no to mamy ten twój kupon. Ja zaraz kliknę tutaj zielony przycisk, który nam go ostatecznie wprowadzi do obiegu, ale ja przypomnę, że 30 za 30 obowiązuje dopiero od jutra. Jeżeli wasz kupon, no, oczywiście spełniający warunki, się nie zazieleni, to Fortuna i tak w ramach 30 za 30 przekaże wam freebet o wartości 30 zł.
Postawiony za 30, tak.
Lecimy, Krzywy. Poszło. No i teraz czas na moje przemyślenia dotyczące tego weekendu. Zaczniemy od FA Cup i od spotkania Preston-Burnley. Jakiś czas temu, siedząc w redakcyjnym pomieszczeniu Viaplay, w którym oglądamy mecze, puściliśmy sobie mecz pomiędzy tymi dwiema drużynami w Championship. I tam 0-0, klasyk nawiązujący do tego fantastycznego wyniku bramkowego Burnley, jeżeli chodzi o zabezpieczanie tyłów w tym sezonie Championship.
Mhm.
Ta drużyna jest naprawdę zjawiskowa. 9 goli straconych na tym etapie sezonu. Przecież to jest szalone. Nie pamiętam żadnego takiego sezonu za mojego życia, żeby na tym etapie drużyna miała mniejszą liczbę goli straconych niż 10. A tak jest w przypadku Burnley. Jest to absolutnie szalone. Jeżeli chodzi o drużynę Scotta Parkera, warto pamiętać o tym, że tak mówi przynajmniej nie jeden dziennikarz. Na Burnley Express widziałem już takie informacje. Ta drużyna będzie mocno przyrotowana. Zresztą Parker mówi, że oni się będą koncentrować głównie na rozgrywkach ligowych, na Championship, więc ten mecz z Preston mogą potraktować może delikatnie po macoszemu. Na pewno będzie rotacja.
Mhm.
I na przykład w takiej obronie przynajmniej 3 zmiany są prognozowane. Raczej nie zobaczymy Jamesa Trafforda, więc jeżeli Preston strzeli gola, to jego rekord nadal będzie śrubowany.
To nadal rekord jest śrubowany.
Raczej Hladky wystąpi w tym meczu. Podejrzewam, że w środku obrony ostanie się tylko jeden z klasycznych stoperów STF, CJ Egan Riley z tego sezonu, więc Preston może mieć prościej w ewentualnym zaszkodzeniu drużynie Scotta Parkera.
Mhm.
W ogóle ten mecz ma bardzo ciekawy podtekst, bo nie wiem, czy słyszałeś, ale właśnie w ostatnim starciu obu tych ekip doszło do ekscesów, niekoniecznie związanych ze zdobywaniem bramek. Hannibal, czyli piłkarz dobrze ci znany, związany z Manchesterem United, miał taką scysję z Milutinem Osmajiczem, który wcześniej już w tym sezonie wisiał za ugryzienie Owena Becka.
Tak. Okej.
I tenże Czarnogórzec ma tak na dobrą sprawę teraz proces. On trwa i być może, jeżeli mu wina zostanie udowodniona, to kolejne mecze kary dostanie Osmajić, już miał 8 w tym sezonie, więc jeszcze dodatkowo ta rywalizacja jest podkręcana.
Mhm.
A przypominam, że mówimy o drużynach z tego samego regionu, z Lancashire, więc tym to wszystko jest ciekawsze.
Mhm.
Ja idę zatem w gole. Konkretnie w mniej niż 2,5 w tym spotkaniu, 1,46, całkowicie realne moim zdaniem. Ja w ogóle zakładam, że to może dojść do dogrywki, do karnych i ewentualnie wyłonienia drużyny awansującej właśnie w rzutach karnych.
Mhm.
To jest mój pierwszy typ z FA Cup. Ja jeszcze do tego typu wrócę w tym dzikim elemencie naszego dzisiejszego odcinka. Natomiast teraz przenosimy się do Hiszpanii, mój drogi. I tutaj mamy takie starcie, również z akcentem dotyczącym Manchester United. Czy wiesz, do czego nawiązuję?
Sociedad.
Nie. Uwaga, do Betisu. Bo tam jest pewien Brazylijczyk, który radzi sobie bardzo dobrze i który zagra ostatecznie z Realem Madryt.
A, tak, tak. Który jednak zagra z Realem.
Chodzi mi oczywiście o Antka. Oczywiście Antony z uwagi na czerwoną kartkę miał nie zagrać w tym meczu, jednak Betis się odwołał. Odwołanie było skuteczne i piłkarz wypożyczony z Manchester United będzie mógł w tym meczu z Realem Madryt zagrać. Nie spodziewam się tu jednak kłopotów Realu dużych, szczerze powiedziawszy. Jak sobie spoglądałem na ostatnie mecze pomiędzy obiema ekipami, to tam zazwyczaj Betis wielkiej liczby goli nie strzelał. Real mi się jawi jako zespół, który jest świadomy tego, że nie ma za bardzo miejsca na potknięcia. Podejrzewam, że nie będzie tutaj huraganu strzeleckiego, jeżeli chodzi o Los Blancos, ale powinni sobie podopieczni Ancelottiego łatwo, może nie łatwo, ale powinni sobie po prostu poradzić z Betisem na Benito Villamarin.
Mhm.
Ja natomiast zakładam, że tu po prostu nie będzie dużo goli. Więc nie idę w czysty Real, idę w mniej niż 3. Ten kurs jest kuszący, 1,91, a dla mnie 2-0 dla Realu Madryt w tym spotkaniu jest całkowicie racjonalnym typem.
Mhm.
Nawet jak będzie to 2-1 dla Realu Madryt, no to wtedy zwracamy pojedynce, więc tragedii wielkiej nie ma.
1-0, tak.
Taką mam czutkę, uważam, że Real to spotkanie po prostu przepchnie. Przechodzimy do Niemiec i to jest ostatni zakład na moim kuponie, tym pierwszym. St. Pauli kontra Borussia Dortmund. Ja wiem, ja zdaję sobie sprawę z tego, że Borussii teoretycznie nie powinno się tykać z uwagi na jej sinusoidalność w tym sezonie.
Oj, ja ją dotknę na ten dzikim typie, ale tutaj się bałem.
Rozumiem, że się bałeś, z tym, że Borussia jest w takim położeniu, że za chwilę Liga Mistrzów, ja wiem, tutaj może być jakaś delikatna rotacja, że jeżeli na czymś budować, to na tym wybitnym, wysokim zwycięstwie ostatnim.
Za chwilę Liga Mistrzów.
Na fantastycznej dyspozycji Guirassy'ego, bo on oprócz tamtego spotkania z 4 golami strzelał w poprzednich spotkaniach także.
Prawda? Tak, tak.
Na tym, że Gross się nam też trochę tak zbudował, więc ja tu idę w bezpośrednią BVB, choć wiem, że to jest bardzo ryzykowny typ, bo Borussia ogólnie w Bundeslidze jest bardzo śliska, co pokazał mecz też z outsiderem poniekąd, a więc z Bochum, które ostatecznie dość łatwo ograło drużynę Nuriego Şahina, więc Tak to wygląda.
Mhm.
Oczywiście też 30. Przypominam, że żeby 30 za 30 obowiązywało, no to to musi być puszczone jutro, w weekend.
Tak.
Tak czy inaczej, kurs 5,24, jestem z niego zadowolony i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce w ten weekend. To są moje typy. Natomiast my jeszcze nie kończymy się dzielić naszymi przemyśleniami z wami.
No to słuchaj,
Bo uwaga, w grze są, albo w zasadzie jest, wyjazd na Malediwy oraz inne nagrody.
Malediwy.
Jakiś czas temu mówiliśmy z Krzywym o tym, że Fortuna proponuje wycieczkę na Malediwy oraz serię różnych nagród, bo tam naprawdę w puli są różne rzeczy.
Tak.
Polecamy się zapoznać z tym. Wszystkim typerom, którzy wykręcają dzikie, szalone kursy. Im wyższy kurs, tym większa szansa na zgarnięcie atrakcyjniejszej nagrody. I oczywiście ta najwyższa to wyjazd na wakacje, na przykład na Malediwy. A zatem my z Krzywym wkraczamy do boju o ten wyjazd na Malediwy i lecimy z dzikimi typami, zaczynając od Krzywego.
Uprzedzam, że kurs Adama jest dużo wyższy niż mój.
Zaczynamy też od informacji ważnej. Żeby ten kupon mógł brać udział w walce o Malediwy, musi to być minimum 5 meczów o konkretnym kursie oraz musi to być jak najwyższy kurs, bo wiadomo, że żeby rywalizować z tymi, którzy już wykręcili te dzikie, no to trzeba automatycznie puścić wodze fantazji. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Kupon może być za minimum 2 zł. Więc tak na dobrą sprawę tu nie chodzi o to, ile wkładamy, tylko żeby kurs był po prostu zabawny, a jednocześnie jak najwyższy.
Tak. Jak najwyższy.
Minimalny kurs pojedynczego zdarzenia, mamy tu z boku zapisane 1,35. Poniżej tego nie można rzeczy wciągać na kupon.
Tak.
No to Krzywy, słucham, dziel się swoim dzikim kuponem za dwójkę.
Ale proszę cię, dawaj do Włoch.
Lecimy do Włoch, dobra, zaczynamy od Włoch, słucham.
I teraz tak. Milan, Lazio, obie strzelą.
Milan, Lazio, obie strzelą. Dobra, wchodzimy, BTTS-ik.
Tam będzie 1,61, dokładnie. I teraz tak, zostajemy we Włoszech.
1,61. To jest pierwszy typ.
Napoli, Inter, remis.
Napoli, Inter, remis, dobra.
I teraz tak, normalnie bym wziął jeszcze Atalantę, no ale niestety ona jest poniżej tutaj tego kursu. Tak.
1,35, no.
Więc Juventus poniżej 3,5 z Hellasem.
Juventus z Hellasem Verona poniżej 3,5 gola.
Przed chwilą jeszcze było 1,37, więc na granicy.
1,37, tak, na krawędzi jest.
Dalej uciekamy do Ekstraklasy na moment.
Okej. Krzywy nie wziął sobie do serca wykręcania jak najwyższego kursu, jak widzicie, ale zobaczymy, no.
I tutaj mecz wygrany przez Legię ze Śląskiem.
1,52 Legia, no.
Potem uciekamy z kolei to, co przed chwilą...
Słuchaj, na razie jest 10,56, jest bardzo kiepsko.
Ale ja nie będę miał tak wysokiego jak ty.
A, bo ty będziesz miał taśmę długą. No dobra, no to lecimy dalej.
Tak, uwaga. Borussia wygrywa z St. Pauli w Niemczech, tak.
Czyli ten mój typ, no dobra.
Tak samo Bayern wygrywa ze Stuttgartem.
Bayern także wygrywa, czyli to dzisiaj będzie już się rozstrzygać, dobra.
I tak samo... A, tak faktycznie. I tak samo Leverkusen wygrywa z Frankfurtem.
No. Bayer Leverkusen wygrywa z Eintrachtem Frankfurt, dobra.
We Francji PSG wygra z Lille.
<laughs> A ten poszedł w taśmę, ja będę miał 5 zakładów, słuchajcie, dobra. PSG wygrywa z Lille 1,40, no.
I teraz dalej. Uwaga, NBA.
<laughs> No to jest zabawnie, dobra, dawaj.
Aha, i teraz tak. Boston wygrywają z Cleveland.
Dobra, Boston, Cleveland.
Tak. Phoenix w Arizonie pokona New Orleans.
Boston Celtics. Dobra, Phoenix, no. Phoenix Suns.
A tak, a jeżeli chodzi o NHL,
Ulubiony sport Nikodema.
tak, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Wciągasz na kupon. Pozdrawiamy Nikodema, tak.
To Colorado wygrywa z Minnesotą.
Okej, Colorado to jest chyba Avalanche. Colorado Avalanche, no.
Możliwe, możliwe, tak. I teraz tak,
Jeszcze lecisz dalej?
Polska Liga Siatkówki.
<laughs> Ja nie wiem, co to jest, gdzie to jest, a to jest plus Liga M, tak?
A nie, tak, tylko że teraz widzę, że powinno być, jest chyba poniżej.
Dobra, no. Polska plus Liga M. Co chciałeś dać?
Chciałem Trefl Gdańsk, ale jest poniżej 1,35.
I tak, jest poniżej 1,35.
Dobra, to uwaga, zostaniemy tu. Suwałki wygrywają 1,45 kurs.
Z Barkomem Lwów?
Tak.
Dobra.
No i ostatni typ. A kurczę, może wzdłuż akurat, bo jest 1,34. Leeds z West Bromem.
FA Cup. <clears throat> Nie, Championship. Czekaj.
A dobra, to zostaw to FA Cup, może tam stamtąd coś wybiorę.
No.
Mój drogi, uważam, że...
Może Plymouth wygra z City, słuchaj.
Oj nie, to już tak bym nie szalał. A
Może jednak w United pójdziesz, że wygrają z Fulham.
co ty byś postawił? Wybierz mi jeden typ.
Ja mam jeden z tego meczu, więc ja go wciągnę na mój kupon.
To ja chcę od ciebie skopiować. Jest opcja skopiowania kuponu, kopiuję od ciebie.
Dobra, no to kopiujesz ode mnie, ja mam tutaj taki zakład. Sposób awansu i ja mam Fulham w dogrywce, z tego co pamiętam. Możesz dać w serii rzutów karnych, żeby się odmienić.
Kurde.
Żeby się odróżnić ode mnie, przepraszam. Albo w regulaminowym czasie.
Nie, dobra, nie ufam ci, zostaw tak jak jest.
Dobra, no to zostawiamy. Krzywy ma 475. Chyba się załapie na listę. Natomiast ty musisz wpisać tam dwójeczkę, bo za dwóje puszczamy. Dobra. No i za dwa przy kursie 475 leci dziki typ krzywego. Kurde, zapomniałem ci dać wyższą wygraną, żeby ci podbić trochę jeszcze tę potencjalną wygraną.
Trudno.
Dobra, lecimy zatem do mojego kuponu. No i dobra, słuchajcie, lecimy zaczynając od FA Cup. Powiedziałem, że wrócimy do meczu Preston-Burnley, więc wracamy i robimy dokładnie to samo, co proponowałem Krzywemu przy Fulham i Manchesterze United, czyli sposób awansu wyszukujemy i sposobem awansu się tutaj takim wyróżnimy. To będzie Burnley w serii rzutów karnych. 9. Od tego zaczynamy. Tak jak powiedziałem, 0-0 i rzuty karne, ja tak to widzę.
No dobra.
Lecimy do kolejnego spotkania z FA Cup i uwaga, będzie to mecz Crystal Palace z Millwall. Wchodzimy sobie w dodatkowe oczywiście warianty i lecimy w obie drużyny strzelą gola w pierwszej połowie.
To jest totalnie dzikie, dlatego że jeżeli chodzi o Millwall, to nie jest drużyna, która lubi strzelać gole, więc 5,80 bardzo atrakcyjny kurs. To by było ultra szalone, gdyby Millwall strzeliło gola, ale ja zakładam, że Millwall strzela i Palace na tego gola odpowiada.
Tak.
I w ogóle Palace też awansuje, ale ja idę w gole w pierwszej połowie.
Mhm.
To jest, tak jak już podkreślaliśmy wielokrotnie, dziki kupon. Lecimy dalej. Manchester City kontra Plymouth. Tutaj mam taki, myślę, że dość klasyczny typ, czyli to, że w pierwszej połowie Manchester City strzeli więcej niż 2,5 gola. Tylko teraz muszę znaleźć pierwszą połowę i liczbę goli. Tutaj jest więcej niż 2,5, 3,90.
Tu masz.
Tak, to pasuje. Manchester City w pierwszej połowie liczba goli więcej niż 2,5. Lecimy dalej. Bournemouth kontra Wolves. Jak widzisz, wszystko z FA Cup na tym kuponie.
Mhm.
I tutaj to samo, co w przypadku <clears throat> starcia Palace z Millwall, czyli obie drużyny strzelą gola w pierwszej połowie. Obie drużyny strzelą gola w pierwszej połowie, 3,60. Podobny scenariusz, czyli Wolves strzela, Bournemouth odpowiada.
Mhm.
No i ostatni, już w tej chwili jest 732 kurs, ale podbijemy sobie to moim zakładem koronnym. Manchester United kontra Fulham w niedzielę i tak jak mówiłem Krzywemu, sposób awansu, ja tu mam dogrywkę, tak, ja tu mam dogrywkę i Fulham.
Po dogrywce, tak.
Więc Fulham dogryweczka 12, co powoduje, że ostateczny kurs to 8794. Ja jeszcze sobie tutaj dam wyższą wygraną, co podbija ostatecznie ten kurs do 10 993.
Daj tam dwójkę.
Dwójeczka, cyk, o. No i w tym momencie będę dość wysoko na liście, licząc oczywiście na to, że ta tasiemka wejdzie. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zostawiamy Was z przemyśleniami na temat tych dzikich kuponów, które będą brać udział w walce o Malediwy i inne atrakcyjne nagrody. A tymczasem dziękujemy Wam bardzo za uwagę w dzisiejszym odcinku.
Dzięki.
Liczymy na to, że ten czerwony kolor z naszymi plecami się zamieni w zielony podczas następnego odcinka TTTM. Trzymajcie się, dobrego weekendu. Siema.
Siema.